Pomaganie jest fajne, wiedzą o tym uczniowie i absolwenci strzałkowskiej podstawówki, którzy działają w lokalnym centrum wolontariatu. Organizacja istnieje już od jakiegoś czasu, jednak niedawno w budynku po byłym gimnazjum powstało jej biuro.
Z założenia Lokalne Centrum Wolontariatu ma nieść pomoc i osobom z zewnątrz i angażować osoby z zewnątrz. Nie tylko do tej pory realizowany wolontariat w szkole był wśród uczniów i właściwie na, w obrębie szkoły, a Lokalne Centrum Wolontariatu zakłada, że mogą się w niego zaangażować, w działalność Lokalnego Centrum zaangażować osoby z zewnątrz.
Aktualnie Lokalne Centrum Wolontariatu prowadzi dwa programy dotyczące wsparcia dla seniorów. Chodzi między innymi o robienie zakupów, a także wypożyczanie i dostarczanie książek z gminnej biblioteki. Pomóc może każdy, wystarczą dobre chęci.
Każda osoba, która jest chętna, może także przyjść od godziny dziewiątej do dziesiątej w środy i zgłosić się, aby pomagać osobom potrzebującym. Aby także uczestniczyć w pomaganiu, należy wypełnić ten wniosek i wypełnić zgodę rodzica.
A chętnych nie brakuje. Aktualnie organizacja zrzesza dwadzieścia osiem osób.
Zawsze chciałam pomagać osobom potrzebującym. Teraz mamy bardzo dużą okazję, żeby pomóc, ponieważ jest pandemia i osoby starsze jednak potrzebują nas młodych. Zachęciłabym wszystkich nastolatków w naszym wieku, aby pomagali.
Wszyscy wolontariusze zostali przeszkoleni przez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Poznaniu oraz Fundację Podaj Dalej z Konina w ramach projektu Aktywni i Niezależni.
Podkreślam profesjonalizm naszych wolontariuszy. Wszyscy oni zostali oznakowani i wyposażeni w taki identyfikator, za pomocą którego będziecie mogli identyfikować naszych wolontariuszy i kojarzyć ich dokładnie z akcją, która jest prowadzona przez Lokalne Centrum Wolontariatu.
Jednostka współpracuje z Biblioteką Publiczną, Uniwersytetem Trzeciego Wieku, a także Domem Pomocy Społecznej. Do skorzystania ze swoich usług zachęca każdego potrzebującego pomocy.
Każda osoba, która się zgłosi do naszego lokalnego centrum wolontariatu, osoba potrzebująca będzie musiała wypełnić wniosek, który polega na wpisaniu imienia i nazwiska, adresu zamieszkania oraz telefonu, żeby się, żebyśmy mogli się z tą osobą skontaktować. A tutaj wpisujemy czynność, która, która osoba potrzebująca będzie chciała uzyskać pomoc od wolontariusza, na przykład robienie zakupów, odśnieżanie chodnika, pomalowanie płotu. W, na razie w pandemii będziemy tylko realizować pomoc, która jest na zewnątrz. Jedynie po pandemii będziemy realizować pomoc, która jest wewnątrz, na przykład pomoc w, obsługa, w, w obsługach internetu, telefonu lub poczytanie książki.
Więcej informacji na temat Lokalnego Centrum Wolontariatu można znaleźć na stronie s p strzałkowo kropka p l.